Dzisiaj wracamy do momentu ostatniej wieczerzy, ponieważ ostatnia wieczerza nabiera pełnego sensu dopiero po krzyżu i po zmartwychwstaniu Chrystusa. I jesteśmy zaraz w tej chwili, kiedy Chrystus umył uczniom nogi i mówi im, że sługa nie będzie większy od swojego Pana. To bardzo tajemnicze, a jednocześnie bardzo istotne zdanie. Co ono oznacza? To mianowicie, że jeżeli chcesz być sługą Chrystusa, musisz zająć miejsce takie jak On. A On zajął ostatnie miejsce. Czyli jeżeli ktoś chce być prawdziwym chrześcijaninem, musi służyć Chrystusowi według tego wzorca, jaki On nam zostawił. Być na ostatnim miejscu. Jeśli natomiast nie zajmiemy ostatniego miejsca, to wywyższamy się ponad swojego Pana, który właśnie jest sługą, który zajął ostatnie miejsce. Zawsze wtedy, kiedy pycha bierze w nas górę, wtedy, kiedy nie służymy, przestajemy być uczniami Chrystusa. Wtedy natomiast, kiedy zajmujemy ostatnie miejsce, to On nas posyła i możemy światu przynieść Jego życie. Możemy być tymi, którzy przyjęci stają się obrazem Chrystusa i ten, kto nas przyjmuje, przyjmuje właśnie Jego. Ale tylko wtedy, kiedy jesteśmy sługami.
I jeżeli możecie, to subskrybujcie nasz kanał. Z Bogiem.